Ciak. Da, da, ciaka, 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 ciaka.
Janek też się bardzo uspokaja, widzimy po nim, że jest uśmiechnięty, że próbuje łapać instrumenty i widzimy to później wieczorem, on też lepiej śpi.
Udaje nam się stworzyć szczęśliwy dom funkcjonujący w cudzysłowie jak normalnie. Tylko proszę mnie nie pytać, ile to wymaga wysiłku, organizacji i w cudzysłowie proszenia innych o pomoc, żeby to chodziło.
Agnieszka i Tomasz Oczkowscy z Torunia od dwudziestu sześciu lat, czyli od narodzin córki Ewy, zmagają się z problemem opieki, leczenia i rehabilitowania niepełnosprawnych. Ich dzieci, córka i dwóch synów, są w różnym stopniu chore i wymagają leczenia oraz stałej pomocy.
Ja choruję na galaktozemię. Nie mogę jeść produktów mlecznych. Trzęsą mi się ręce i mam problemy z mówieniem. Czasami zapominam, co chcę powiedzieć.
Franek urodził się wolny od galaktozemii, ale urodził się bez prawego przedramienia. Mimo robionych badań U S G wielokrotnych w trakcie ciąży, nikt tego nie zauważył.
No ale tego do końca chorobą nie można nazwać, tylko po prostu takim zrządzeniem losu. Za to pierwszą taką chorobą, która się pojawiła, była cukrzyca.
Po dwóch latach zdiagnozowano u niego jeszcze guz podwzgórza mózgu.
Chirurdzy stwierdzili, że nie będą tego dotykać, że jest bardzo prawdopodobne, że mam go w ogóle od początku życia, to jest po prostu ciężkie do operacji.
Obraz kliniczny, który mamy u Jasia dzisiaj, to nie jest obraz galaktozemii. To jest obraz po prostu zakażenia wewnątrzszpitalnego, którego doznał zaraz po urodzeniu.
Stan zdrowia Jasia może się pogarszać, a w drastycznym warunku to może pójść. On już tak parę razy umierał.
Przychodzę nie z N F Z-u, przychodzę w ramach funduszy, które zbierają jak fundacja, tak?